Ja sobie jeszcze pozwolę zadać jedno pytanie do pana Stanisława, takie troszkę z innej bajki. Czy uważa pan, że hetman i kanclerz wielki koronny Jan Zamoyski był najwybitniejszym Polakiem wszechczasów, wyłączając Jana Pawła drugiego, bo to troszkę inny klimat? I od razu może pytanie do drugiego pana Stanisława, żeby nie czuł się pan tutaj osamotniony. <laughs> To ja chciałem zapytać pana, dwa tysiące dwudziesty rok, wybory prezydenckie, w których brał pan przecież udział. Powiedzmy siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent głosów to jest pan Duda, pan Trzaskowski, dokładając Hołownię to jest, do, no, to jest dziewięćdziesiąt procent gdzieś tam około. Już nie mówię o takich wynalazkach jak Biedroń i tak dalej, tak? Ale czy uważa pan, że to dobrze odzwierciedla stan społe- polskiego społeczeństwa po prostu? To dziewięćdziesiąt procent na albo komunistów, socjalistów, jakichś dewiantów i tak dalej. Dziękuję.
Znaczy to nie odzwierciedla stanu społeczeństwa, tylko odzwierciedla raczej stan...
Mikrofon.
Aha, no faktycznie to nie, nie, nie mam wystarczająco donośnego głosu faktycznie.
Proszę bardzo.
Yy, moim zdaniem nie odzwierciedla to stanu społeczeństwa, tylko raczej odzwierciedla stan ogłupienia społeczeństwa. To, co mówiłem o tym, o tym myśleniu obrazkowym, telewizyjnym. <clears throat> Ci większość ludzi, co szła na wybory, nie za bardzo wiedziała, na co głosuje, na kogo, ani gdzie. No tak, <clears throat> sąsiedzi głosują, telewizja mówiła to, e, e, tamci nienawidzą tego, tego, no i to ludzie słuchają tego, co chcą usłyszeć. Tak naprawdę osiemdziesiąt procent ludzi to poszło do głosowania, nie za bardzo wiedziała, na co głosuje. No tylko tyle. Więc jakoś tam odzwierciedla stan społeczeństwa, ale raczej, tak jak mówię, nie ich chęci i przekonania, co raczej e, ogłupienie telewizyjne.
Ja może tutaj uzupełnię tę wypowiedź. Otóż jak mamy jakieś wątpliwości co do funkcjonowania demokracji, no to dobrze jest odwołać się do klasyków demokracji. Może nie do wszystkich naraz, bo to byśmy mieli embarras de richesse, ale do jednego klasyka demokracji, mianowicie do Józefa Stalina. Co Józef Stalin na ten temat mówił? Otóż Józef Stalin, jak wiadomo, mówił, że bardzo ważne jest, ważniejsze od tego, kto głosuje, czyli tam jest to, kto liczy głosy. Ale jeszcze ważniejsze jest przygotowanie dla tych, co głosują, odpowiedniej alternatywy. A kiedy alternatywa jest prawidłowo przygotowana? Odpowiedź jest prosta. Wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. No, to, to pokazuje, to wszystko wyjaśnia. Józef Stalin coś tam o polityce musiał wiedzieć, prawda? Proszę pana, a jeszcze czy kanclerz Jan Zamoyski, hetman jest najwybitniejszy? Czy najwybitniejszym, to nie wiem, no wybitnym był z całą pewnością. Nie tyle może jako dowódca wojskowy, chociaż też miał tam takie tam sukcesy pod Byczyną i tak dalej, ale przede wszystkim jako projektodawca ustroju państwowego Polski, bo ustrój państwowy Polski już w dobie monarchii elekcyjnej to był właściwie, to były pomysły Jana Zamoyskiego. I ciekawa rzecz, że to, to jest zresztą taka ilustracja, że nie tyle ważna jest konstytucja, czy znaczy system prawny tam państwa, ważniejsze jest to, jakie polityczne siły w państwie faktycznie działają. No bo dopóki faktycznie działały siły polityczne takie, które rozumiały, co trzeba robić, żeby państwo miało pozycję mocarstwową, to liberum veto przez sto pięćdziesiąt lat istniało, ale to nie było problemem żadnym. Problemem stało się w momencie, kiedy do, doszła do głosu agentura. A doszła do głosu na skutek no, zbiegu okoliczności, można powiedzieć. Potop szwedzki w siedemnastym wieku trwał pięć lat. Ale to ja ze zdziwieniem przeczytałem nie tak dawno, że dewastacja kraju podczas potopu szwedzkiego była porównywalna do dewastacji w czasie drugiej wojny światowej. Więc rzeczywiście poważna sprawa. I w rezultacie tej dewastacji pojawiła się w Polsce warstwa społeczna, której przedtem nie było. Mianowicie szlachta gołota, ludzie pozbawieni wszelkich środków utrzymania. Mieli tylko jeden majątek, mianowicie prawa polityczne. I bardzo szybko się nauczyli je nimi frymarczyć. No i w ten sposób okazało się, że te instytucje, które Jan Zamoyski tam zaprojektował, no, przez, znaczy działały nadal, ale stały się przekleństwem, doprowadziły do śmierci państwa. Więc mówię, no wybitny był, niewątpliwie wybitnym człowiekiem, był tam wykształconym i tak dalej, i tak dalej. No ale jak mówię, tak jakby Kukuniek powiedział, to jego osiągnięcia mają plusy dodatnie i plusy ujemne. <laughs>
Czy można się zapytać pana Michalkiewicza, panie redaktorze, co pan sądzi o możliwym konflikcie, a właściwie obydwaj panowie, co sądzicie o możliwym konflikcie izraelsko-irańskim oraz jak się zapatrujecie na popieranie, i, znaczy właściwie na potępianie e, Iranu przez nasze dzielne władze, tudzież dopuszczanie, mamy stosunki jakieś dziwne z generałem Kochabim, zdaje się tak się to nazywa, tak się nazywa facet, który wymordował jakąś wioskę palestyńską nie tak dawno. W zasadzie gdyby on nie był naszym, to by był zbrodniarzem wojennym. Nasz minister z nim rozmawia. O czym oni rozmawiają? <laughs> Nie wiem, bo się mi nie zwierzali. Mam nadzieję, że plany cukrowni im przekazujemy, które budowaliśmy w Iranie.
No tego to nie wiem, wie pan, bo to na pewno w tajemnicy jest robione, ale powiem tak, ale proszę usiąść. Konflikt na Ukrainie i to, co tam Izrael robi w tej chwili, na przykład Izrael triumfalnie ogłasza, że niszczy irańskie tam jakieś instalacje w Syrii. Syria jest suwerennym państwem, tak samo jak Ukraina. Jak jest suwerennym państwem, to znaczy, że może się przyjaźnić z kim chce, nawet z Iranem. I co więcej, może na swoim terytorium instalować taką broń, jaką jej się podoba, nawet irańską. A Izrael uważa, że to nic nie szkodzi. I my Izraela nie krytykujemy, natomiast krytykujemy Putina, który zachowuje się, czy zachował się bardzo podobnie do prezydenta Kennedy'ego podczas kryzysu karaibskiego. Przypomnę, na czym polegał kryzys karaibski. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Fidel Castro po, tego, no, pokonał Fulgencio Batistę, go tam zmusił do ucieczki, przejął władzę i na dzień dobry znacjonalizował wszystkie amerykańskie przedsiębiorstwa, jakie na Kubie tam robiły kokosowe interesy. No, trudno, żeby się to Amerykanom podobało, prawda? Więc prezydent Kennedy już tam, jak został prezydentem, to pozwolił Centralnej Agencji Wywiadowczej na przeprowadzenie operacji przywraca-, przywrócenia na Kubie prawa i porządku. No i ta operacja przybrała postać inwazji w Zatoce Świń. No ale się nie udała, jak wiemy.
Ale Fidel Castro się trochę wystraszył, bo ta się nie udała, ale następna będzie lepiej, może się udać. Więc na wszelki wypadek zacieśnił stosunki z Sowietami. Powtarzam jeszcze raz, Kuba była suwerennym państwem, mogła zacieśniać stosunki z kim jej się podobało. Chruszczow wykorzystał tę okoliczność, żeby zainstalować na Kubie dziewięćdziesiąt mil od Stanów Zjednoczonych rakiety z głowicami atomowymi. No, Kuba była suwerennym państwem, mogła instalować na swoim terytorium taką broń, jaka jej się podobała. Ale co zrobił prezydent Kennedy? Zarządził morską blokadę Kuby i świat stanął na granicy wojny atomowej. Ale nikt z tego powodu nie uznał prezydenta Kennedy'ego za zbrodniarza wojennego. Nikt. Tylko dotychczas go uważamy za jasnego idola. Proszę Państwa, musimy sobie jedną rzecz uświadomić. Są w polityce międzynarodowej dwie kategorie występują. Suwerenność, co to oznacza? Zdolność państwa do samodzielnego ustanawiania własnych praw. Niektóre państwa mają taką zdolność, inne nie mają. Polska na przykład w bardzo niewielkim stopniu już ma taką zdolność, inne mają w większym stopniu. Ale jest jeszcze druga kategoria, mianowicie mocarstwowość. Co to jest mocarstwowość? To jest zdolność państwa do narzucania własnych praw poza swoimi granicami. I tu mamy kolizję między suwerennością i mocarstwowością, dlatego że konsekwencją suwerenności w stosunkach międzynarodowych jest stan anarchii. Naturalnym stanem jest stan anarchii, bo państwa robią tylko to, co same chcą. Stan anarchii ma to do siebie, że nigdy nie trwa długo. Nigdy nie trwa długo. Ja dlatego nie jestem anarchistą, bo to jest mrzonka po prostu. Mocarstwowość polega na tym, żeby własne prawa narzucać komuś innemu. No i są dwie możliwości osiągania tego celu, czyli mocarstwowość, można powiedzieć, że porządkuje stan anarchii w stosunkach międzynarodowych. Na dwa sposoby to robi. Albo drogą traktatów, bo tam się straszy jakieś państwo, czy tam się go przekonuje, czy się go oszukuje, że ono tam podpisze, to ono zaciąga zobowiązania, potem się mówi, no ja, masz tu tak robić, o, tak jak Unia Europejska teraz z nami, macie się słuchać i tak dalej. Albo drogą wymuszania siłą, bo co Clausewitz mówił, Karol von Clausewitz, pruski teoretyk wojny, że wojna jest kontynuacją polityki, tylko prowadzoną innymi środkami, a celem tego jest narzucenie swojej woli komuś innemu. No to jak nie przez głowę, to przez tyłek mu się narzuca i tyle. I na tym polega mocarstwowość.
Więc Kennedy się zachował zgodnie z mocarstwowością, z zasadą mocarstwowości, podobnie jak i Putin. Podobnie jak i Putin. Także tutaj musimy sobie z tego zdawać sprawę, żeby nie ferować takich pochopnych wyroków moralnego potępienia. Bo z czym innym są zbrodnie wojenne, że tam morduje ludzi bez żadnego uzasadnienia wojskowego i tak dalej, to jest co innego. Natomiast Putin przez Senat Stanów Zjednoczonych został uznany za zbrodniarza wojennego, ponieważ dokonał inwazji Ukrainy. Proszę bardzo. Tak, a przepraszam, przepraszam, jeszcze pan Stanisław.
Był pan jeszcze pierwszy.
Już moment, bo pytanie było też do mnie w tej sprawie, tylko chciałem uzupełnić.
Tak.
E, proszę Państwa, to co mówił pan Stanisław, ja zauważam, że ja lubię, zanim wy, wy, za jakiś wyrok będę e, mówił, e, czy oceniał kogoś bardzo surowo, lubię się chwilkę zastanowić, ugryźć. Jak w tych przypowieściach, żeby to nie robić. Polacy tego nie mają. My wiemy o tym, że my zawsze będziemy ferowali wyrok przeciwko komuś, kogo nie lubimy. Bez względu na logikę. W przypadku akurat Rosji, Stanów Zjednoczonych, no kompletne załamanie tutaj logiki i uczciwości w myśleniu, prawda? Wiemy, pamiętamy Kosowo, nie? Jak było. No Kosowo to było serce Serbii, tam nie było Albańczyków przecież, nie? Oni tam, Serbowie ich przyjęli. I nagle Albańczycy chcą im zabrać ich serce, tak jak Kraków Serbii, prawda? Jak oni się na to nie zgadzają, co się dzieje? Bo są naloty dywanowe amerykańskich samolotów, giną tysiące cywili. To normalne na cudzy kraj, prawda? W tej wojnie tam serbskiej było dwieście tysięcy osób, to była potworna, tam znacznie potężniejsza i bardziej nieporównywalna wojna niż na Ukrainie, jeżeli chodzi o, o krew, prawda? I, I Amerykanie, i Niemcy też się trochę do tego dołożyli, bombardowali miasta serbskie cywilne po prostu. Ani słowa o tym nie mówimy. Jak się to ma do tego, co teraz tutaj się dzieje? Tam była naprawdę jeszcze bardziej większa zbrodnia, no. A nie, ale Amerykanie są kochani. Jak, przepraszam, na Irak na przykład, którego nie lubię rzeczywiście i Husseina, nie? Za pierwszym razem była pewna logika. Irak na, najechał Kuwejt, prawda? To była pomoc wzajemna, mogli, mieli prawo i mogli go nawet tam zarąbać, prawda? Ale potem była cisza. A potem tylko dlatego, że Kuwejt chciał sprzedawać ropę, Boże, Irak yy, nie za dolary amerykańskie, to się okazało, że nie ma demokracji. Yy, najechali, bo ma broń jakąś chemiczną. Jak wszyscy wiemy, że nie było żadnej broni chemicznej, ani żadnej innej, bo to już nawet Ameryka potwierdza. Ale najechali, co zginęło sto tysięcy Irakijczyków.
Obcy, cudzy kraj bez żadnych... I co więcej, tutaj nie było nawet żadnej argumentacji dlaczego. Po prostu argumentacją była ta broń chemiczna, której się okazało, że nie było, nie? Więc popatrzmy się, tutaj nie ma żadnej, nawet nie zagrażało to Stanom Zjednoczonym. Nie było to instalowane nic, ani nie przyjechało do brzegów, nie? A, a, a i my nagle, a my te Stany są fajne, Irak <laughs> niedobry i tak dalej, prawda? I, a tu Putin straszny, bo tu zachował się dokładnie jak Kennedy w sześćdziesiątym roku, prawda? Ale, no, ale tamten był Kennedy, a tu jest Putin, prawda? No, mamy załamaną kompletnie logikę myślenia. No, jakby się tak człowiek zastanowił, siadł przed lustrem, jak rozmawiamy ze znajomymi, z przyjaciółmi, o, o, przeklinamy na tego czy tamtego, przez, zastanówmy się najpierw nad symetrią pewnych zachowań, no, bo inaczej jesteśmy nieuczciwi. No.
Przepraszam, ale panowie nie odpowiedzieli na moje podstawowe pytanie.
No.
Co sądzicie o potencjalnej wojnie pomiędzy Iranem a Izraelem?
A Iranie. Tak, ja powiem tak, że moim zdaniem nie podoba mi się polityka wspierania Izraela w chwili, gdy on jest takim prawdziwym agresorem. Atakuje, morduje ludzi w innych krajach sąsiednich, nie tylko w Iranie zresztą, nie, nie tylko i w Iraku, w Syrii, prawda, i, i ten. I to systematycznie robi od lat. I cały świat gębę na kłódkę zamyka i mogę jedno co tylko co powiedzieć, że moim zdaniem niestety Żydzi się, nie będę mówił niestety czy stety, obojętnie, doigrają się znowu po prostu. Bo wygląda na to, że są, nawarstwiają się pewne nienawiści, to przez pokolenia. I całe ich otoczenie, ich tam, gdzie ten malutki kraj, wiecie, technologia idzie w górę i czasem może się okazać, że po pół godzinie nie ma Izraela. Yy, także, a nie, to nie są obszary jak Ukraina, prawda? Także no, lada chwila i naprawdę no, no, to tysiąc lat historii nam mówi. No, bez przerwy coś się takiego działa. No, szukają guza, no, u Żydzi tak naprawdę i szukają wtedy takiego guza, który im się należy.